Robię e, fantastyczny projekt. Mogę powiedzieć tyle, że to są wywiady z ludźmi, do których możemy zadzierać głowę i nie chodzi o wzrost, chodzi o pasję, chodzi o takie wychodzenie a propos chodzenia ze strefy komfortu, o odwagę podążania za marzeniami, o odwagę łapania tych marzeń za ogon, o to, żeby żyć pasją i z pasją, żeby się nie bać, żeby mieć w sobie gotowość do zmiany, żeby nie bać się rozłożyć po prostu skrzydła i, i pofrunąć. Więc ja się z tego totalnie cieszę, bo bardzo wierzę, że tacy ludzie są to nieprawdopodobną inspiracją, bo my czasami czujemy, że życie nas uwiera, że chcemy coś zmienić, ale nie wiemy, jak postawić pierwszy krok, albo wiemy, jak go postawić, ale się tego zwyczajnie boimy. A ci ludzie pokazują, że można, że można odwrócić swoje życie, że można wziąć sprawy w swoje ręce, że można zmienić swoje życie i być szczęśliwym i nie narzekać. Więc bardzo się cieszę z tego projektu, uśmiecham się od ucha do ucha. Też mamy mnóstwo warsztatów dla kobiet. Ja mam wrażenie, że wiele uczestniczek po wyjeździe ma łagodniejsze rysy twarzy i to jest, znaczy to, to jest nie do przecenienia.